Ten busz nie przejdzie. To nie wygląda tak jak nasz las. W naszym lesie możemy chodzić i nam tam krzaczki nie przeszkadzają. A tam te krzaki są tak gęste, że po buszu chodzić się nie da. Czyli miejscowi, gdy idą do buszu, używają tych samych ścieżek, które używają zwierzęta. Mają do tego ze sobą taki wielki nóż, on się nazywa cutlass albo maczeta i wycinają sobie jeszcze ścieżkę. Jakby z miejscową ludnością jest tutaj niewiele. Tutaj taki ukłon w stronę dziewczyn i pań. Zobaczycie tutaj też kilka policjantek, dlatego że ONZ jest jedną z kilku organizacji na świecie, które bardzo, bardzo, bardzo silnie promują prawa kobiet. I to chciałbym tu podkreślić. Do niedawna zastępcą, czyli jakby drugim najważniejszym policjantem na misji była pani z Norwegii, Ingrid. Ona już zjechała do swojego kraju, ale generalnie była kobietą i dowodziła prawie pół tysiącem policjantów z całego świata. A tak samo, gdy nie ma naszego szefa, to ona jest szefem. Także dziewczyny, badam to i co tutaj widać, gdzie jest zdjęcie. I nie. Rozłożona siatka z moskitiera, żeby was komary nie pogryzły. Te zdjęcia, które widzicie, to są tylko ćwiczenia. Tutaj nie ma żadnych zdjęć związanych z operacjami policyjnymi. Tak samo zobaczycie za chwilę zdjęcia, jak tu sobie panowie udzielają pierwszej pomocy, ale to są też tylko ćwiczenia. A podczas pory suchej jest bardzo, bardzo gorąco. Tam zobaczycie na zdjęciach, woda i do domów nie wchodziła. Ale i tak większość ludzi niestety mieszka przez pół roku w wodzie. Większość aut jest zniszczonych, oni ma... Dobrze, czas nam się kończy. Czy macie jakieś pytania? Proszę.
No, mogę poprosić o autograf?
Nie. <laughs> Proszę. Podnosiłeś rączkę. Chciałeś coś zapytać? Dobra.
Dyrekcji, uczniów. Serdecznie Panom dziękujemy za odwiedzenie naszej szkoły. Skrawek nas również dla Was. Fajny szkoły. Dziękuję serdecznie. Do widzenia. Jeżeli Wam się jakieś pytania nasuną, no to ja jestem z Panem
Tak, widziałem, każdemu
z najstarszym sierżantem województwa wysoko od razu.
Najstarszym starszym sierżantem. Nie wyszło.